Ten samochód ma tysiąc pięćset czterdzieści osiem koni i przyspiesza do setki w mniej niż dwie sekundy. O Jezus. Sprawdźmy to. Czyli teraz jest tysiąc pięćset koni.
Samochodu. Dementujemy plotki, zblokowany był do trzystu koni, musieliśmy tylko zrobić trzysta kilometrów. To jest taka procedura dotarcia samochodu, maksymalnie do stu czterdziestu kilometrów na godzinę.
Mhm.
Następnie trzeba zrobić test wielokrotnego wyboru, trzeba go przejść. Wtedy samochód nam się całkowicie, e, aktywuje i mamy do dyspozycji moc tysiąc pięćset czterdzieści osiem koni.
Nigdy czegoś takiego nie czułem chyba. Okej, tu widzimy ciśnienie i też temperaturę wszystkich trzech silników.
Tak. Temperaturę baterii, płynu chłodzącego.
Myślę, że to trzeba poczuć. Widzę, że z przeciążenia.
Można tutaj zrobić w granicach jeden trzydzieści pięć. Jest przewidywalny ten samochód taki w prowadzeniu, nie ma jakiejś trudności z prowadzeniem, z trakcją w tym samochodzie.
Ile to kosztuje i gdzie to można kupić?
Kupić można to u nas, auto punkt mława kropka p l, a cena zaczyna się od czterystu osiemdziesięciu tysięcy złotych.
Uch.
W tych pieniądzach nie kupimy na pewno nic, co doda nam tyle frajdy.
No nie, to...